Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.
Cześć widzowie, cześć zeciarze. Honda Hornet sześćset. Bardzo popularny motocykl, może, może nie w dzisiejszych czasach, ale jeszcze jakieś dziesięć lat temu praktycznie każdy na nim jeździł. Czy Honda się zestarzała? Moim zdaniem trochę tak, bo teraz już nie produkuje się takich motocykli, takich jakby e, okrągłych. Tutaj mamy wszystko okrągłe. E, począwszy od lusterek, liczników, czy lampy przedniej. Może się to komuś podobać lub nie, ale jestem pewien, że znajdzie się wiele osób, którym tego typu motocykle z tą, z tym taką, z tą taką starą gracją, tak, tak to można nazwać, taką klasyczną, że, że takie motocykle będą się jeszcze komuś podobać. Pokażę Wam, jakie dodatki tu są zamontowane. Na pewno lampa LEDowa. Zostało to dołożone i moim zdaniem spoko, bo, na, bo seria na pewno świeci, świeci tragicznie, jak, jak w tych starszych motocyklach. E, wiadomo, klamki jakieś bodajże pewnie, pewnie AliExpress, ale, ale dają radę. Manetki firmy Puig, chociaż nie, klamki mogą też być z tej firmy. No i tak to się prezentuje. Pokażę Wam, jak to chodzi. W ogóle pogoda e, nie sprzyja, także sorry za te szumy samochodów, które jeżdżą nad naszymi głowami. Motocykl posiada oryginalny wydech. O, jak już, jak już tu jesteśmy, tutaj jest e, licznik, licznik biegów, uchwyt, no i wydech seryjny. No szczerze mówiąc, chodzi to trochę jak odkurzacz, e, na, przynajmniej na tych niskich obrotach, wam pokażę, ale jak już odkręcimy tą manetkę i jesteśmy przy tych wysokich obrotach, to wtedy ten dźwięk zaczyna e, nabierać charakteru. No i tak to, tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, w taki klasyczny sposób zakładam kamerę na kask, e, opowiem wam, jak się jeździ tym motocyklem. E, słuchajcie, postaram się pamiętać, żeby przecierać obiektyw, bo niestety mamy pogodę, jaką mamy, trochę pada deszcz, ale mam nadzieję, że damy radę przetestować nawet w takich warunkach Honda Hornet sześćset. To co, widzimy się za kaskiem.
Dobra, no to maszyna odpalona. Ruszamy. Sprzęgło fajnie chodzi, tu muszę od razu pochwalić, że tak delikatnie. Kurczę, ale pogoda się trafiła. Tak naprawdę wziąłem ten motocykl i, i się od razu rozpadało. Także no niestety, nic nie, człowiek tego nie przewidzi. Prowadzenie, prowadzenie bardzo spoko. Motocykl ma dziewięćdziesiąt pięć koni bodajże, waży niecałe dwieście kilo, chyba sto dziewięćdziesiąt siedem, jak mnie pamięć nie, nie myli. E, jest taki zwinny, jest taki leciutki, ale tak, muszę tu od razu powiedzieć, że on tutaj jest bardzo łagodny w tym dolnym zakresie obrotów. E, ja też wcześniej w sumie trochę poczytałem opinie o tych motocyklach. No to, no to tam właśnie ludzie też mówili, że tą Hondę trzeba bardzo, bardzo wysoko kręcić, żeby ona faktycznie e, przyspieszała tak jak powinna, czyli żeby te dziewięćdziesiąt pięć koni się, się uruchomiło. Może nie będziemy jakoś mocno sprawdzać testu przyspieszenia, bo niestety warunki atmosferyczne nam na to nie pozwalają. No ale co zrobić? Dobra, sprawdźmy sobie hamulce. Tylny. Szybko nam się koło zablokowało, spoko. Ale przedni, ja już nie będę ukrywał, że, że kawałek się wcześniej przejechałem, zanim zacząłem nagrywać. Przedni jest słaby. Tu trzeba, trzeba powiedzieć, że, że przedni hamulec jest naprawdę, naprawdę słaby. Ale to jest też motocykl z dwa tysiące trzeciego roku. Trzeba, trzeba mieć to jednak na uwadze. No tak, tak jak wspominałem, żeby, żeby ten motocykl przyspieszał, to trzeba, trzeba go wysoko kręcić. I już wam pokazuję, o co chodzi. O, żeby może nie było, zredukujmy sobie do dwójki. I tutaj nic się nie dzieje, zaraz sobie depniemy. Tu zaraz powinna być bardziej prosta droga. Nic, nic. I od siedmiu tysięcy zaczyna się coś dopiero dziać tutaj. Wcześniej jak jechałem kawałek autostradą, co zaraz wam pokażę, bo sobie też to sprawdzimy. Jak jechałem autostradą, to, to ja tak szczerze mówiąc zauważyłem, że ona te realne dziewięćdziesiąt pięć koni to ma dopiero po, przekrocze-, po przekroczeniu dziewięciu tysięcy obrotów. Zobaczcie, jaki tu, zobaczcie, jak długo ją trzeba kręcić, żeby ona, żeby przyspieszała. No. Nie ma co tu się też za, za dużo E, za dużo rozwadniać na, na tym, jak się nim manewruje, bo jest tutaj po prostu bardzo poprawnie. E, pozycja jest delikatnie sportowa, e, to znaczy tak, jest bardzo nakedowska, e, czyli mamy, mamy dosyć wysoko kierownicę, ale na przykład podnóżki mamy e, bardzo, bardzo wysoko, przez co, przez co mamy tutaj taką delikatny, delikatną, sportową tą pozycję tutaj, że, że tak to ujmę. Ona tak ciekawie chodzi, bo tutaj na, na wolnych obrotach taki odkurzacz, nie? Ale wiadomo, no tutaj mamy też seryjny wydech. Ona dopiero tak wyżej. W tych, w tych wysokich, przy tych, przy, przy tych wysokich obrotach to dopiero wtedy jakby słyszymy tego takiego rasowego ściga, ścigacza, nie? Tak jakby ten silnik taki czterocylindrowy. Przebieg pięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Eee, czy realny? Nie wiadomo, bo to, bo to różnie z tymi motocyklami bywa, ale ja na przykład, mimo że Hondy jakoś nieszczególnie mi się podobają, jeśli chodzi o wygląd, jakoś tak nie przepadam za tą marką, to wiem, że one są naprawdę bardzo, bardzo niezawodne. Te silniki wytrzymują naprawdę wiele, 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 wiele tysięcy przebiegów, jak i po prostu tego, że wiem, że ludzie katują te Hondy i nic się, nic się z nimi nie dzieje. Dlatego jeżeli ktoś na przykład chce kupić sobie motocykl, który będzie bezawaryjny, no to, to niech sobie kupi taką Hondę nawet. Za taką Hondę, szczerze mówiąc, nie wiem, ile teraz trzeba zapłacić, ale myślę, że na pewno niedużo. Myślę, że do ośmiu tysięcy to spokojnie znajdziemy e, jakiś fajny egzemplarz, który, e, który i tak nie będzie nam się psuł. <clears throat> Myślę, że taka Hornetka jest dobrym motocyklem, żeby zacząć swoją przygodę motocyklową, bo jest bardzo łagodna tutaj w, tych, w tym dolnym zakresie obrotów, przez co, przez co nie zaskoczy nas tutaj niczym, nawet odkręcając jakąś mocną manetkę, nic się tu szczególnego nie dzieje, ale jeżeli chcemy to zrobić jakby bardzo świadomie, bardzo świadomie szybko przyspieszyć, no to wtedy sobie redukujemy i, i jedziemy, jedziemy szybko, tylko zmieniamy biegi dopiero tam przy dziesięciu tysiąca, przy tysiącach obrotów i wtedy, wtedy motocykl naprawdę dostarcza dużo, dużo frajdy i adrenaliny, co zaraz wam pokażę, bo wjedziemy sobie na, na drogę szybkiego ruchu.
Jeśli chodzi o skrzynię biegów, e, szczerze mówiąc myślałem, że, e, że ona będzie chodziła jakoś tak, e, no że średnio będzie chodziła, bo, bo to jest jednak stary motocykl, e, ale tutaj jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie te biegi wchodzą, sprzęgło też e, fajnie pracuje. Także jak na te lata jestem w szoku, że motocykl jest w ogóle też e, fajnie utrzymany. No dobra, wjedźmy sobie może na, na jakąś drogę szybkiego ruchu. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. <laughs> Pokażę wam, jak, jak się, jak się powinno przyspieszać Hondą Hornet. Czyli nie te, pokażę wam, gdzie się powinno zmieniać biegi. Ale to zaraz w sumie, zaraz na autostradę wjedziemy. Jeżeli osoba, która nigdy nie jeździła na nakedach, jest tutaj na tym kanale, zastanawia się, czy kupić Hornetkę, musi mieć to na uwadze, że tutaj przy prędkościach rzędu sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę nie, je, nie ma tutaj komfortowo, nie? Bo czujemy cały opór wiatru. Ja na przykład osobiście jeżdżę na nakedach, mi to totalnie nie przeszkadza, przyzwyczaiłem się do tego, ale wiem, że są osoby, które, którym przeszkadza e, taki opór wiatru i gdzieś tam czują z tego powodu e, dyskomfort. No także, e, także z tym się trzeba liczyć, że to jest nakedzik i, i on się bardziej nadaje, co tak, no może nie, że do miasta stricte, ale, ale gdzieś tak po takich szosach, takich, tutaj, tutaj no jak chcemy jechać cały czas dwieście, no to, e, no to trzeba, trzeba się tu mocno trzymać, nie? Tego motocykla. Słuchajcie, mamy autostradę, już tam, już nam się tutaj zaczyna. Ja wam pokażę teraz, jak nie przyspieszać, nie? Czyli na przykład jedziemy sobie te osiemdziesiąt na piątce, to tak nie przyspieszamy, bo zobaczcie, tutaj się nic nie dzieje. Przyspieszamy bardziej tak. Redukcja do dwójki. Tak, tak się tu powinno przyspieszać. Bo jak mamy na przykład tą piątkę, odkręcamy, wiadomo, ona też oczywiście przyspiesza, spoko, ale jeżeli chcemy tutaj więcej wrażeń, to musimy tą redukcję zrobić, nie? Dobra, sprawdźmy sobie tutaj taką troszeczkę szybszą jazdę. Rozpędźmy się do jakiejś bardziej sensownej prędkości. Trójeczka, patrzcie, on do tutaj dopiero jak przekroczymy dziewięć tysięcy obrotów, to tu się zaczyna coś dziać.
What more can I say? If green's the color your money, then put that broccoli in my plate. I've been working really hard and giving y'all niggas a reason to hate. Got a meeting with success, don't waste my time, I can't be late. Yeah, hip hop swat nigga, terminating haters. Started in the bleachers, now we ballin' like the Lakers. Okay. Back up on the scene, ripping for my team, ripping up the industry, I'm on that Wolverine.
Przed chwilą jak miałem te niecałe dwieście, <laughs> czy tam dwieście i były takie wyboje, miałem delikatną taką shimę, e, ale powiem wam tak, jestem pozytywnie zaskoczony tym, jak motocykl jest stabilny przy wysokich prędkościach. E, jeżeli oczywiście jest równa nawierzchnia, to, to w, dosłownie mamy, mamy bardzo stabilny motocykl i nie bałbym się nim jeździć takimi prędkościami. Nieraz często jakieś takie delikatne podmuchy wiatru w niektórych motocyklach powodują, że jest tak niestabilnie, niepewnie. Tutaj, tutaj w tej Hondzie jest bardzo stabilnie. Że podoba mi się to. Tylko powiem wam szczerze tak, dobrze, że jakby z duchem czasu e, marki motocyklowe, producenci motocyklów zaczęli, zaczęli tworzyć nakedy tak, żeby, żeby one miały ten moment obrotowy już dostępny w tych, w tym dolnym zakresie obrotów, nie? No bo jednak e, no wtedy jakoś nikt o tym nie pomyślał, nie? Że tymi motocyklami jeździ się bardziej, no bardziej gdzieś po szosach, po mieście, e, że fajnie by było tutaj, że jakby nie było potrzeby zredukowania biegu o, o dwa w dół lub czasem nawet trzy, żeby szybko wyprzedzić jakiś, e, jakiś, no nie wiem, jakieś samochody albo jakiś konwój. W ogóle tych Hornetek też jest dużo, nie? Jest chyba jeszcze dziewięćsetka. Eee, tutaj mamy tą sześćsetkę i e, ona jest bardzo wystarczająca, nie? Ale, ale tak podsumowując już, e, bardziej moim zdaniem jest skierowana do takiej e, grupy osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę motocyklową. Bo, bo tak, nie dość, że nie zrażą się jakby do, do jazdy motocyklem, bo te Hondy się im nie będą psuły. Wiadomo, no trzeba wymieniać olej i, i filtr, filtry, e, płyny ogólnie e, na bieżąco. Filtr oleju obowiązkowo no raz w roku lub co pięć tysięcy kilometrów. No i, no i taka Honda nie będzie się takiej osobie psuła. Nie będzie, nie będzie tutaj trzeba było grzebać przy, przy tym motocyklu. No i, no i właśnie przez to, że ona, ona jest taka bardzo łagodna tutaj na tych, na tych obro-, na tych niskich obrotach i nawet średnich, ją trzeba naprawdę bardzo wysoko kręcić, żeby ona faktycznie tak przyspieszała konkretnie, żeby wyrywało z butów. Dlatego, dlatego no, każda początkująca osoba, nie wiem, może kobieta również, e, odnajdzie się na tym motocyklu i, i fajnie nauczy się na nim jeździć. No nic, no e, słuchajcie, e, widzowie, zeciarze, podsumowując, e, motocykl bardzo spoko, na, nie dla mnie osobiście, e, ale gdzieś tam dla, dla osób początkujących i takich, którym po, podoba się taki e, klasyczny wygląd e, tych, tych motocykli, czyli takie te okrągłe kształty. Mi on się kojarzy trochę z takich filmów hollywoodzkich, nie, o, chyba w Terminatorze Arnold Schwarzenegger jechał na takim, takim albo, albo na chopperze, ale nie, w każdym bądź razie w latach właśnie dziewięćdziesiątych była moda na te okrągłe y, lampy, no i tak wszyscy jakby w to poszli, nie? Wtedy producenci motocyklów poszli właśnie w tym kierunku, żeby, żeby, żeby takie kształty robić. E, trochę się to, wydaje mi się, zestarzało, ale na pewno są osoby, które, którym podobają się właśnie takie kształty, takie zaokrąglone. Dlatego jeżeli podoba Ci się Honda Hornet, e, no to, to nie będziesz zawiedziony, bo, bo, ten, bo ten motocykl jest no, na pewno bezawaryjny, pewnie się powtarzam, ale no, no Honda słynie z tego, tutaj, tutaj nie ma co ukrywać, nie? Hondy, Hondy słyną z tego, że one się nie psują praktycznie, że tak to wygląda. Słuchajcie, e, z tego miejsca chciałbym podziękować właścicielowi za to, że udostępnił mi ten motocykl, że mogłem się nim przejechać e, i przetestować go dla Was. No nic, e, to tyle z takiego testu. E, dziękuję za, za obejrzenie, za łapki w górę, za komentarze. E, dajcie znać, jeżeli jesteście tutaj właściciele e, Honda Hornet sześćset, jak Wam się sprawują maszyny. To by było tyle. Pozdrawiam Was cieplutko, chociaż delikatnie deszczowo. <laughs> Na razie trzymajcie się, hej!